Witamy wszystkich. Tak jak obiecaliśmy, przyszły murzynki. 36 sztuk. Niebrzydkie gołębiaczki, czyściutkie, nie siedzą na ogonach. Deszcz dzisiaj u nas pada od wczoraj, bo byśmy ich wypuścili już dzisiaj parę sztuk, no ale no niestety, jak deszcz pada, to nie ma co. To niech se posiedzą 2 dni i zobaczymy wtedy. Musi przestać. Ciekawy jestem, co to będzie potrafić. Ciekawy jestem. Korci człowieka, korci, ale no niestety, jak pogoda deszczowa, to nie ma co wypuszczać gołębi. Ale białe ogonki, nie siedzą na ogonach, to najważniejsze. Ogony wysoko trzymają. To nie ma co. Jest chyba 3 siwe albo 2 siwe, reszta czarne. Nawet nie wiem, nie liczyłem ich wszystkich, ani nic. O. Muszę przeliczyć, nie ma czasu na to. No, na pewno wypuścimy, kiedy będzie ciepło. Pozdrawiamy wszystkich.